Witajcie. Na dzisiaj przygotowałam dla Was bardzo prosty, a zarazem bardzo ładny wzór, wzór ażurowy, który możecie wykorzystać znowu na wszystkie Wasze projekty. To znaczy, jeżeli będziecie robili, dziergali w rzędach czy w okrążeniach. Tak wygląda jego prawa strona, to jest lewa strona. Oczywiście znowu mamy szkic do tego wzoru. Bardzo, bardzo prosty, ponieważ jak już widzicie <clears throat> na samym początku pierwszy i, pierwszy i trzeci rząd, czy pierwszy, pierwsze i trzecie okrążenie są identyczne. To znaczy po narzuceniu oczek robicie ściągacz przykładowo i później robicie pierwszy rząd, same oczka prawe, drugi rząd, same oczka lewe. Jeżeli robicie w okrążeniach, to same oczka prawe, bo tak jak one schodzą z drutu. Trzeci znowu mamy same prawe, czwarty rząd, wszystkie lewe, czwarte okrążenie, wszystkie prawe. Piąty i siódmy rząd jest znowu identyczny, jak widzicie. A więc w sumie, można powiedzieć, musimy tylko dwa rzędy zapamiętać. Na początku mamy dwa oczka razem na lewo, dwa razem na lewo, narzuty, prawy narzut i znowu dwa razem na lewo. W szóstym rzędzie, czy w szóstym okrążeniu, tak samo w ósmym, przerabiacie tak, jak oczka schodzą Wam z drutu. A więc te, które tu robimy razem na lewo, one schodzą nam z drutu jako prawe oczka i takie przerabiamy. Natomiast jeżeli robicie w okrążeniach, to schodzą Wam z drutu jako lewe oczka. Narzuty w parzystych rzędach przerabiamy na, na lewo. I to chyba wszystko do tego szkicu. Możemy zacząć robić. Ja z Wami przerobię dzisiaj jeden raport na szerokość i jeden raport na wysokość. Pierwszy rząd po oczku brzegowym przerabiamy wszystkie oczka na prawo.
Oczko brzegowe przerabiam na lewo. Odwracamy robótkę i teraz robimy drugi rząd i tutaj w rzędach one schodzą nam te oczka jako lewe. I tak też je przerabiamy. Jeżeli robicie w okrążeniach, to w okrążeniach schodzą one Wam z drutu jako prawe oczka i przerabiacie je wszystkie na prawo. Brzegowe oczko na lewo. Odwracamy robótkę i trzeci rząd robimy identycznie jak pierwszy, to znaczy mamy znowu wszystkie oczka prawe. Ostatnie oczko brzegowe przerabiam na lewo. Odwracam robótkę i czwarty rząd. Znowu mamy wszystkie oczka lewe. Czwarte okrążenie mamy wszystkie oczka prawe. Jest bardzo łatwy, widzicie ten wzór. Także można również powiedzieć dla tych z Was, którzy są początkujący i potrafią prawe i lewe oczka dziergać. Gotowe. I teraz jesteśmy w piątym rzędzie. I tu mała zmiana, ponieważ mamy po brzegowym dwa oczka razem na lewo i jeszcze raz nić przed robótkę i kolejne dwa oczka z lewego drutu przerabiacie razem na lewo. Robicie jeden narzut, jedno oczko prawe, drugi narzut, oczko prawe, trzeci narzut, oczko prawe i czwarty narzut. Znowu kolejne dwa oczka przerabiacie razem na lewo i jeszcze raz to samo, dwa oczka razem na lewo. I potem powtarzacie wasze raporty, to znaczy teraz znowu zaczniecie dwa oczka razem na lewo, dwa oczka razem na lewo, narzut prawy, narzut prawy i tak dalej. Po ostatnim waszym raporcie robicie jedno oczko na lewo, to jest oczko brzegowe. Odwracacie waszą robótkę i szósty rząd przerabiacie tak, jak oczka schodzą z drutu, a więc w rzędach te dwa, które robiliście razem na lewo, schodzą jako prawe oczka. Jeżeli robicie w okrążeniach, to one schodzą z, y, z drutu jako lewe oczka i tak też je przerabiacie. Narzuty przerabiamy na lewo w rzędach, w okrążeniach na prawo, to znaczy wsuwając prawy drut pod przednią ściankę. I znowu prawe, prawe i brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie siódmy rząd i siódmy rząd robicie tak samo jak piąty. To znaczy po oczku brzegowym znowu mamy dwa oczka razem na lewo i jeszcze raz dwa razem na lewo. Jeden narzut, oczko prawe, drugi narzut, oczko prawe, trzeci narzut, oczko prawe i czwarty narzut. I znowu dwa razem na lewo, dwa razem na lewo. Po ostatnim waszym raporcie robicie oczko brzegowe na lewo, odwracacie robótkę i robicie ósmy, ostatni rząd, tak jak oczka schodzą wam z drutu. Jak widzicie, naprawdę bardzo, bardzo łatwy wzór. I jak widzieliście na tym większym różowym przykładzie, bardzo fajnie wygląda. To wszystko, moi drodzy, na dzisiaj. Taki malutki wzorek przygotowałam. Życzę Wam miłego dnia. Zostańcie zdrowi i do usłyszenia w kolejnym moim wideo, na które Was bardzo serdecznie zapraszam. Do usłyszenia, cześć.